Siemanko, tutaj Błażej ze String Art Niuans. Witam Was z placu boju z przygotowania największego obrazu string art w Polsce. Przygotowuję go w rozmiarze sto dziesięć na sto pięćdziesiąt centymetrów i dla porównania mam tutaj obraz, który wykonałem w zeszłym roku, a ma on rozmiar dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów. Ciekawostką jest fakt, że obraz ten dwadzieścia na dwadzieścia jest czterdzieści jeden razy mniejszy niż ten kolos. Jak widzicie, jesteśmy w trakcie wyplatania Eurazji. Pozostała nam Australia, Afryka, a jesteśmy już po Ameryce Północnej oraz Południowej. Ze względu na to, że wyplatanie tak gigantycznego obrazu zajmuje krocie, podzieliłem ten odcinek na dwie części, więc przy naszym kolejnym spotkaniu będziecie mogli już zobaczyć, jak obraz prezentuje się w pełnej krasie. String art, czyli tak zwana w wolnym tłumaczeniu sztuka nici, to technika, która polega na tym, że przygotowujemy sobie deskę lub płytę, wbijamy w nią gwoździki, tak jak tutaj, a następnie wyplatamy za pomocą nici. Ja używam nici firmy Ariadna. Możecie zobaczyć, jak one się ładnie prezentują. Jeżeli jesteście ze mną pierwszy raz, to pozwólcie, że krótko przypomnę, czym jest cała ta technika string art. Krótko mówiąc, polega ona na tym, że bierzemy sobie płytę, wbijamy w nią w określonym wzorze gwoździe, a następnie wyplatamy nicią w taki sposób, jaki sobie zaplanowaliśmy. A ja używam nici firmy Ariadna, ponieważ prezentują one najwyższą możliwą jakość. Możecie być pewni, że używając tych nici w technice string art, ale również w innym rękodziele, nie spotkacie żadnych wrobień, wystąpień i supełków, które spotkać możecie w niciach u innych producentów. Ja używam do tego projektu nici Aria pięć. W przypadku nici ozdobnych jest tak, że nić o grubości pięć jest nicią grubszą niż nić na przykład dziesięć lub piętnaście. A dlaczego tak jest? O tym napiszę Wam w krótkim artykule, który zamieszczę na mojej stronie w w w kropka string art polska kropka p l w sekcji blog, ponieważ moja strona internetowa dynamicznie się rozwija i już teraz możecie znaleźć na niej treści, dzięki którym i Wy nauczycie się, w jaki sposób tworzyć w technice string art, a także poznacie lepiej moje prace oraz będziecie mogli złożyć zamówienie, ponieważ zajmuję się przygotowaniem obrazów w stylu string art również na zamówienie. Więc zapraszam Was na moją stronę W W W. Adres znajdziecie w tej części ekranu.
Tworząc ten gigantyczny obraz, utwierdziłem się w przekonaniu, że mogę spokojnie kandydować o tytuł najspokojniejszego człowieka w Polsce, ponieważ praca ta skonsumowała już taką ilość godzin, że nawet nie jestem w stanie sobie tego wyobrazić. Nabijanie gwoździków, malowanie, szczotkowanie całej tej deski, no i creme de la creme, czyli wyplatanie za pomocą nici. Już niebawem ten projekt przejdzie do historii. Ja go zakończę, planuję jeszcze wykonać jedną ciekawą rzecz z nim związaną. Przekażę go potem w ręce przyszłej właścicielki, gdzie mam nadzieję, że długie lata będzie cieszył oczy. A teraz zapraszam na timelapse, w którym zaprezentuję Wam, w jaki sposób wykonałem do tej pory tą część. Bardzo dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do moich mediów społecznościowych, których adres znajdziecie na samym końcu tego wideo, tuż po timelapsie. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia.